Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Firma Filorga Francja zyskała głośną nazwę w świecie kosmetyków przeciwstarzeniowych. Przez 40 lat aktywnego poszukiwania skutecznych środków przeciwstarzeniowych w laboratoriach powstało ponad 90 produktów kosmetycznych. Seria specjalistycznych kremów Fillers z angielskiego filler, wypełniacz, zawiera jedno z najważniejszych osiągnięć Narodowego Centrum Badań Naukowych, CNRS, chronosfery. Jest to opatentowana technologia dostarczania składników aktywnych za pomocą mikroskopijnych kapsułek, które zapadają się w miejscu przeznaczenia i stopniowo uwalniają swoją zawartość. Krem Filorga Time Filler jest przeznaczony do szybkiego wygładzania zmarszczek przy użyciu technologii trwałego produktu. Sekret polega na tym, że leki i substancje biologicznie czynne zawarte w chronosferach są dostarczane do komórek skóry w równych porcjach, gdy składniki wiążące znikają w mikroskopijnych pojemnikach. Laboratoria Filorga opracowały kompleks NCTF, koktajl 55 substancji, w tym aminokwasów, witamin, przeciwutleniaczy, koenzymów, kwasów nukleinowych i minerałów. Produkt jest stosowany w mezoterapii jako zastrzyk podskórny. Kompleksowe działanie wszystkich substancji określane jest jako rewitalizujące, czyli rewitalizujące komórki mezodermy, warstwy kolagenowej i naskórka. Połączenie kompleksu z kwasem hialuronowym w kremie daje efekt o podwojonej sile. Kolagen i elastyna zostają odbudowane i na długo zatrzymują wilgoć zmagazynowaną przez kwas hialuronowy. Zmarszczki zostają wypełnione, efekt wypełnienia, mikrorzeźba wygładzona, skóra odzyskuje elastyczność i jędrność. Chronosfery wypełnione kompleksem NCTF i kwasem hialuronowym penetrują górną warstwę mezodermy i zaczynają uwalniać swoją zawartość. Okres rozpadu chronosfery można porównać do powolnego podawania leku przez strzykawkę. Regeneracja włókien kolagenowych odbywa się przy stałym dopływie substancji z koktajlu, które jednocześnie stymulują produkcję białek i same są surowcami do syntezy. Krem zawiera oleje mineralne i naturalne dodatki stosowane w kosmetyce do nawilżania i odżywiania skóry twarzy i ciała. Wszystkie składniki są testowane i zatwierdzone przez instytuty kosmetologii. Tekstura odmładzacza skóry jest opisywana w recenzjach jako gęsta i jedwabista, delikatna i bardzo przyjemnie pachnąca drogimi perfumami. Półprzezroczysty gęsty krem szybko się wchłania i nie tworzy efektu tłustego połysku. Krem wypełniający zapakowany jest w słoiczek o bardzo estetycznym wyglądzie, pojemność 50 ml. Modny kwadratowy kształt z zaokrąglonymi krawędziami, materiał to półprzezroczysty opalowy plastik. Pokrywka wykonana jest z czystego białego plastiku. Nakręca się ją na gwint o pół obrotu, dopasowując do konturu krawędzi słoika. Czarne litery nazwy kremu i producenta są wyraźnie widoczne na opakowaniu. Surowy styl jakby pokazuje, że produkty laboratoriów Filorga to nie tylko kosmetyki, ale także poważny produkt leczniczy. Ciekawy krem. Słoiczek jest przepiękny. Trochę za wcześnie dla mnie na używanie tego typu kremów, ale dzięki za recenzję. Polecę go mojej mamie. Recenzja jest dobra ze względu na pouczające zdjęcia, ale to nie jest wypełniacz. Mają oddzielny wypełniacz Deep Fill i działa on jak każdy inny wypełniacz, ze względu na silikon. I nie ma botoksu w Time Filler, nie może być w żadnym kremie. Ten krem rozluźnia mięśnie dzięki tripeptydowi, to właśnie daje efekt podobny do botoksu. Summer Flower, jak to nie jest wypełniaczem, skoro nazywa się Time Filler? Z botoksem się nie dyskutuje. Skład na pewno poważny, wręcz przerażający, ale z drugiej strony wszystkie kremy na zmarszczki takie są. Chciałabym wypróbować taki na gęsią skórkę, ale cena jest zbyt wysoka. Świetna recenzja. To tylko gra słów w języku obcym. Hydra Filler, uzupełniacz wilgoci wypełniacz, Time Filler, uzupełniacz czasu, aby cofnąć czas. Zmarszczki są usuwane z efektu miorelaksacji, a wypełniacze wypełniają zmarszczki silikonem, mają inną funkcję, podobną do wypełniaczy w salonie, tylko słabszy, znacznie słabszy efekt, a objętość puszek jest inna. Ogólnie rzecz biorąc, najważniejsze, że działa. I naprawdę, jest różnica. I zawsze myślałem, że takie rzeczy, nic, chyba kupię mamie na spróbowanie. Wow, to jest to, potrzebuję jednego z nich. Bardzo ciekawy krem, a efekt widoczny od razu. Cena jest ach. Przyjrzę mu się bliżej. Ewgenia 27, Hola, tak, cena jest naprawdę niezbyt miła. Byłem też zdezorientowany przez długi czas. Yuki Onna. Żadne wypełniacze nie są pustyniami, jeśli nie oczekujesz od nich cudu. Świetnie wypełniają zmarszczki, wygładzają twarz w ciągu dnia. Po pierwszym myciu efekt kremu wypełniacza zostanie zmyty. Mylące jest to, że reklama takich kremów często obiecuje leczyć zmarszczki. Ten krem z pewnością nie jest możliwy. Kamuflaże Maor z Chiny przez długi czas tylko wstrzyknięcie wypełniacza podskórnie i akcja wstrzyknięcia wymennego wypełniacza kolagenowego wystarczyła na 4 miesiące. Dziewczyny, bardzo dziękuję za uwagę. Jestem bardzo zadowolony. Dobry krem, będzie musiał doradzić mojej mamie. Czy możesz mi powiedzieć, od jakiego wieku można go używać? Vocalise. Te kremy są zwykle zalecane po 30 roku życia.
Ja miałam wtedy 32 lata, u mnie się sprawdził. Dziękuję, po prostu cały czas zamawiam kosmetyki dla mojej mamy, a ona ma 67 lat, więc myślałam, że wszystkie są bardzo stare. Dobrze, że pasował do twojej cery. Dobry skład recenzji godny jest tam zastosowany najnowszy peptyd Matrixyl 6 i daje z czasem efekt lekkiego wypełniacza i wygładzenia zmarszczek, ale znowu ten produkt powinien być stosowany w ciągu nie więcej niż 3 miesięcy dwa razy w roku do 35 roku życia, a po 35 roku życia przez 3 miesiące i 1 miesiąc przerwy. A potem znowu komórki muszą odpocząć. Życzę wszystkim dziewczynom, aby były z siebie zadowolone.